Shall we begin?
Cześć wszystkim! E, dziś jedziemy do Warszawy. Tak, wielki dzień, słuchajcie, dziś w Warszawie odbywają się targi Beauty Forum, na które my z Radosławem się udajemy. Tak, dlaczego z mężem? Dlatego, że z koleżankami to jest po prostu łażenia, oglądania, a z mężem wszystko odbywa się sprawnie. Zresztą ja zawsze powtarzałam, że na wszelkiego rodzaju zakupy najbardziej lubię jeździć z Renatą i z Radosławem. Renata dzisiaj spędza czas z dzieckiem, też jej proponowaliśmy, żeby się z nami przejechała, ale ona tak, ale ona y, woli ten czas po prostu poświęcić Korneli, bo y, wolne ma tylko weekendy. Moi drodzy, dziś na Beauty Forum będzie Rafał Maślak. Rafał, przepraszam. Rafał, przepraszam, że nie było mnie od godziny dwunastej do siedemnastej, bo wiem, że wtedy byłeś. Ja marzyłam o wspólnym selfie, więc teraz... O, po prostu szok. Ale no niestety, chyba się nie spotkamy z Rafałem. Rafał, przepraszam, przepraszam, po prostu może nie będę o tej godzinie, o której ty, także wybacz, mój drogi. E, tak, Radosław, uważaj. No i po prostu teraz będzie tak. I przyjdzie nam mandat, po prostu jak ten, z YouTube'a, jak zobaczą, jak ty jeździsz. Moi drodzy, więc my też tak naprawdę dziś wybieramy się na Bakalarską.
Jeżdżę zgodnie z przepisami.
Tak, dobrze, tak, tak, tak se tłumacz. Chłopie. Jedziemy jeszcze na Bakalarską, na giełdę kwiatową dokładnie, powiązanki na Wszystkich Świętych. Wiem, że mamy dopiero drugą połowę września, ale my zawsze zaopatrujemy się w takie rzeczy wcześniej, tym bardziej, że tych globów, tak jak już wcześniej wspominałam, mamy troszeczkę do ubrania, więc wychodzi nam to sporo taniej. I w ogóle to dzisiaj trochę się stresuję, ponieważ pierwszy raz nagrywam naszym nowym aparatem, który zainwestowałyśmy razem z siostrą. Mam nadzieję, że dobrze wszystko widać. Moja grzywka jest półokrągła, trochę za krótka. Nienawidzę, kiedy widać moje brwi, ale żeby ją naprostować po moim cięciu, niestety fryzjerka musiała tak zrobić. Także tak, najpierw bakalarska, chociaż nie wiem, czy nie jest ciutkę już za późno.
Może być.
Może być, że możemy dzisiaj tego nie załatwić. No zobaczymy. I później Beauty Forum. Ja postaram się dla Was coś tam nagrać, ale tak naprawdę tych filmików pewnie z tego Beauty Forum na YouTube, na YouTubie będzie bardzo, bardzo dużo. Ja nie jestem tego typu osobą, która łazi, wszystko ogląda. Jadę po konkretne rzeczy. Mam swoją listę, co chcę kupić. Będę na trzech stoiskach tak naprawdę i mi wystarczy. Także tak, gdzie jeszcze mieliśmy, Radek, jechać?
No, do Lidla i na Marywilską.
A, jedziemy jeszcze tak, do Lidla. E, nie, poczekaj.
I do Cliff, do Hand Home.
Tak. Tak, tak, moi drodzy, jeszcze jedziemy do... No to, to Marywilsko to tak naprawdę zobaczymy jak z czasem, bo też musimy pamiętać, że zostawiliśmy w domu nasze dziecko, czyli Franciszkę. I powiem wam jedno, że wczoraj e, zrobiłam Radkowi małą niespodziankę, ponieważ pierwszy raz wykąpałam mopsa sama. Tak, Radek wrócił, a po prostu mop, mops e, nie wyglądał już jak brudny mop, tak, bo strasznie się ostatnio e, wybrudziłam.
Kupiłam nowy szampon, jeżeli mi się sprawdzi, to na pewno Wam go pokażę, bo kupiłam go u fryzjerki psiej, tak to się nazywa?
Nie wiem jak.
No u tej pani, która po prostu obcina i strzyże pieski. Kupiłam nowy szampon i też tutaj podpowiedź dla Was, jeżeli ym, posiadacie takie psy jak mopsy i leci z nich strasznie sierść. Pani mi podpowiedziała, że najlepszym rozwiązaniem będzie tego psa po prostu wysuszyć suszarką, także ja z pętem kiełbachy w łazience, żeby Frankę przekonać do suszarki na najmniejszych obrotach i psa wysuszyłam, także jest czyściuteńka, no ale została w domu, więc też nie będziemy mogli w tej Warszawie sobie posiedzieć za długo. Także co? Mm, mam nadzieję naprawdę, że dobrze mi widać, że ta moja grzywka nie wygląda bardzo, bardzo źle. Dziwne, bo w tym aparacie podgląd jest tu wysoko, a nie z boku, także jeżeli tak zerkałam, to wybaczcie, to jest po prostu mój pierwszy raz. Także co, widzimy się w kolejnym etapie naszej podróży do Warszawy.
Shall we begin?
A ja proszę, jak ja idę, widać? W obcasach, po jakimś kretowisku dosłownie. Dobra, wyszliśmy, moi drodzy. Co do stoiska Indigo, to nie na moje nerwy. Ja wiem, że dziewczyny sobie poprzyjeżdżały, które yy, mają ogromne salony, kupują dużo rzeczy, chcą kupić taniej. Ja się wycofałam. Natalii Siwiec nie widziałam, ale widziałam Patrycję Kazadi i jest piękna. Dobra, słuchajcie, bo cię, ciężko mi się idzie, mam tutaj swoje zakupy. W domu oczywiście nagram dla Was haula, a teraz idziemy po auto. Hej, my już yy, po targach spędziliśmy tam dwie godziny. Radosław jest zmęczony, ale mi się wydaje, że to i tak jest bardzo, bardzo krótko. Co chcieliśmy Wam powiedzieć yy, o samych targach? Widzieliśmy Patrycję Kazadi. Mój Radek już ją kiedyś widział. Gdzie ją widziałeś?
Yy, na lotnisku Okęcie.
Tak, jest po prostu przepiękna. Filipa Chajzera też widzieliśmy, nawet udało mi się kawałeczek nagrać. Coś tam był na jakimś stoisku, jakieś konkursy, nagrody. Nie część, tak, bo... E, moi drodzy, e, ja Wam powiem tak o targach, że kiedyś jeździliśmy na... Jesteś złośliwy.
Jacką?
Tak, jest złośliwy. Kiedyś jeździliśmy na... Yy, Radek, gdzie my jeździliśmy kiedyś?
Na Expo.
Na Expo. I pamiętam te targi, no ja jeżdżę już od iluś tam lat i kiedyś było tak, że to stoisko O P I i Eurofashion było najbardziej obleganym. Teraz to się dzieje na Semilaku i na Indigo i powiem...
Ale chciałem tylko wtrącić, o dziewiątej piętnaście były trzy osoby na stoisku Semilaka, a na Indigo to się dopchać nie można było.
Tak, bo wiecie co, ja stanęłam od razu na Indigo. Radek poszedł zobaczyć, jak jest na Semilaku. Ja na to Indigo po prostu wymiękłam. Ja wiem, że dziewczyny sobie przyjeżdżają na dość duże zakupy, mają ogromne listy zakupów, po prostu tam się Och, dopchać. Ja mówię, nie, to nie jest tego warte, nie będę traciła tutaj godziny, Boże, obcinam się, muszę, może jednak patrzę ten, nie będę traciła mm,
Godzina to mało.
mało chyba, tak, więc niech tam stoją dziewczyny, które zrobią te ogromne zakupy, ja tą jedną czy dwie hybrydy zamówię sobie przez internet, bo są te moje dwa kolory, szczególnie kolor Merlin, który ja po prostu uwielbiam i który mi się kończy, ja bardzo często nosiłam go teraz na paznokciach, ale mimo wszystko jednak wolę, ja wiem, że niektórzy mówią, że Semilac robi, że przez niego są jakieś tam uczulenia, ja i tak nakładam to na paznokcie żelowe, nic takiego mi nie spotkało i po prostu ciebie też nie, no tak, no, muszę ci kiedyś pomalować hybrydą.
Mnie też.
A wiecie co wam w ogóle jeszcze powiem, kiedyś powiedziałam do Radka, że jak mnie mocno zirytuje, to może tutaj też podpowiem kilku z wam, z was, co ja zrobię swojemu mężowi, jak mnie naprawdę zirytuje. To powiedziałam, że na pewno pomaluję mu, tylko to muszę zrobić latem. Ym, paznokcie u nóg hybrydą, tak, kiedy chodzi, uważaj Radek, tutaj przepuść państwa, tak, to powiedziałam, że mówię, pomaluję mu hybrydą paznokcie. I tak będzie musiał iść do pracy. A druga rzecz to zrobię mu brwi henną w nocy, jeżeli mnie też porządnie zirytuje. Także ja mam takie pomysły, yy, który, z którymi chcę się z wami podzielić, bo gdyby wasz facet was zirytował, to zawsze możecie yy, zaczerpnąć, odwalić mu numer, tak, dokładnie.
Odwalić mu numer.
I to chyba wszystko, co o targach. Nie, dużo ludzi, strasznie dużo, a na Indigo to po prostu i by było boom, no nie, co ty tutaj, uważaj.
No i by było boom.
Na tym Indigo, no nie, no to jest po prostu masakra, masakra, yy, nie wiem, i chyba w tym roku to ich stoisko było dużo, dużo większe niż w tamtym roku.
Dwa razy tak jak w tamtym roku.
Tak, i, i ludzi po prostu niesamowicie dużo, ale było dwa plus jeden, więc dla dziewczyn, które prowadzą własną działalność i potrzebują tych hybryd bardzo, bardzo dużo, to jest duża oszczędność, moim zdaniem. Dla mnie w sumie żadna, więc sobie darowałam. I teraz jedziemy do Klifu, do H and Home, bo chcę sobie kupić ręczniczki i bieżniczek. I jeszcze tak się zastanawiam, bo ja jestem głodna. Jeść mi się chce. Mężu, mężu, jeść mi się chce. Co ty na to?
Mi też.
To gdzie pojedziemy na jedzenie?
Czy jeszcze daleka droga, zobaczymy.
A tam w Klifie może coś będzie.
Może.
Ale ja nie jem żadnego fast foodowego, chcę taki normalny obiad.
Nie.
Ziemniaki, kotleta i surówkę. No, także jak znajdę gdzieś tak...
I zasmażka.
Nie, właśnie mnie zasmażka, będzie brzuszek bolał, dopiero przestałam brać leki. Na przewód pokarmowy, moi drodzy, tak. Więc to chyba tyle. Widzimy się.
Przewodów mam tyle w garażu, mogłem ci kawałek przynieść.
No, świeci mi się japa. Ale ten aparat jest naprawdę dobry. Ale chwilę się obcinam. Muszę się naprawdę przyzwyczaić nim nagrywać. Także co? Jedziemy dalej i będziemy słuchać radia jakiego?
Vox F M.
Vox F M, tak, to jest ulubione Radka radio w Warszawie, więc jak jedziemy, to słuchamy.
I teraz możecie zobaczyć, jak naprawdę beznadziejnie wygląda moja grzywka. Zobacz, Radek, widziałeś to? Nie, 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 czółko.
Niezły przypał.
A, przeżyjemy, odrośnie. E, więc chciałam Wam opowiedzieć o mojej pierwszej wizycie w Cliffie, mm, ponieważ
Fryzjerka była na bani.
nie była bardzo sympatyczna dziewczyna, mi obcinała teraz grzywkę, nie gadaj. E, co do Cliffu. Moi drodzy, Michael Kors, Furla, Calvin Klein, Alma. Radzio mówi, chodź do Almy. Ja mówię, nie, ja tam nie pitol, wolę do Lidla. Także teraz jedziemy do Lidla. Byłam w H and Home po bieżniczek do łazienki. Po prostu te rzeczy tam mają naprawdę bardzo, bardzo fajne. Bardzo dobre są na pewno ręczniki u nich. Ym, takie małe ja sobie zawsze kupuję. Chociaż ten większy może byśmy się zdecydowali i sobie kupili w ogóle jakiś zestaw. Yy, tych większych, także podejrzewam, że kiedy będę decydowała się na zakup ręczników kąpielowych, wtedy poproszę już moją siostrę, bo ja tutaj prędko okazji nie będę.
No to do, do Warszawy pojechać pół godziny.
No po ręczniki będziemy jechać. Jak Renata ma rzut beretem z pracy tego Cliffa, no to kupi. Renata, pytanie do ciebie, kupisz? Kupisz. Jak cię ładnie poproszę. Także teraz jedziemy do Lidla. Po co jedziemy do Lidla? Głównie po herbatę i po świeże pesto. Ja wam, jak już zrobimy zakupy, ja wam to pokażę. Dziś ten vlog wychodzi totalnie samochodowy. Ale po tej ostatniej akcji pod Lumpeksem w jednym z vlogów on się pokazał u Pink Paulinki. Ja o tym wspominałam w którymś filmiku. Jakoś tak mi jest, na targach trochę kręciłam, ale nie, nie wiem, jak to jest z, właśnie z tym kręceniem na ulicach, czy ludzie sobie tego życzą, czy nie. Mi absolutnie nie chodziło o to, żeby pokazywać ludzi, yy, tylko po prostu po, po nogach chciałam, żeby Paulina pokazała, ile u nas jest tych yy, osób na dostawach. Ja jestem jedną z nich. No trafiła się tam jedna osoba bardzo, bardzo kłótliwa, no ale to już nie wracajmy do tego, chociaż gdzieś to we mnie siedzi, bo jest mi bardzo, bardzo przykro, bo tak naprawdę ja biegam na te dostawy dość często, widujemy się dość często i trochę mi tak przykro, że nie pałamy do siebie taką sympatią, jak powinniśmy. Ale to już nie ma co, ja też czasami potrafię być ukąśliwa, chyba jak każda kobieta mamy te dni, kiedy jesteśmy totalnie złośliwe. E, moi drodzy, więc Lidl, ja bardzo ubolewam, że tego Lidla u nas w Sochaczewie nie ma, były takie pomysły. E, chociaż ja myślę, że ci nasi kupcy sochaczewscy no trochę by bojkotowali otwarcie Lidla, bo jak był otwierany Kaufland czy Biedronka, to słuchajcie, te sklepy były już dawno zatowarowane i stały i musieli towar jakiś świeży przewozić, bo tam były jakieś protesty. A sami wiemy, ile tych, o już jest Lidl, ile tych chętnych do Lidla by było osób właśnie kupujących. Więc tutaj jakby się nie dziwię, a szkoda, naprawdę szkoda, bo większość moich znajomych na przykład bardzo ubolewa, że tego Lidla nie ma, jeżdżą do Skierniewic, Chyba w Skierniewicach i w Żyrardowie jest masakryczny.
Że żartowie w Skierniewicach chyba nie ma, nie wiem.
Chyba jest w Skierniewicach. Ktoś mi, pamiętam, że kiedyś ym, ktoś mi przyniósł takie żelki, powiedział, że kupił. No ale mogę, mogę się mylić. Może to był Żyrardów. My jakoś do tego Żyrardowa szczęścia nie mamy, bo tam wiecznie jest po prostu pusto. Także tak, y, Lidl jest już obok. Do tego, Radek, jedziemy? Nie? Nie? No to jedziemy do innego, to jeszcze będę mogła chwilę do Was ym, pogadać, że właśnie chcę kupić świeże pesto na pewno i herbatę i też troszeczkę się porozglądać, bo y, kiedy pojawia się to nasze życie na kredycie, wy najczęściej właśnie wspominacie o Lidlu i o produktach z, y, właśnie z Lidla. Dlatego właśnie ubolewam, że nie ma go, ale chociaż wiem, jakby wyglądało to otwarcie i kolejki u nas w Lidlu, to pewnie przez pierwsze kilka miesięcy w ogóle bym go nie odwiedziła, bo ja, tak jak już wspominałam, właśnie na Indigo też wymiękłam gdzieś tych kolejek, no za nimi nie przepadam, dla mnie to jest taki zmarnowany czas, zresztą jak ludzie stoją tak blisko, to mi się zaraz, nie wiem, serce mi wali, w ogóle źle się czuję, robi mi się słabo, nie lubię kolejek, jeszcze jak ktoś na mnie z tyłu tak napiera.
Bo się nie myją.
Nie, nie dlatego, nie Radek, nie mów tak, to tak nieładnie. No czasami po prostu niektóre kobiety też używają nadmiernie perfum, więc na przykład tak jak dziś ja wybrałam się na targi, dosłownie psiknęłam się tylko raz, bo wiedziałam, że tam no, będzie taka, takie zawirowanie tych zapachów, tym bardziej, że na tych stoiskach też pachnie. O, kto to? Musisz odebrać?
Muszę.
No to... No już po zakupach w Lidlu. Co pijemy z Radziem? Pijemy soczek, który kosztował złotych jedenaście. I skład tego soku to jest tak, sok pomarańczowy wyciskany bezpośrednio z owoców, nie z koncentratu. Złotych jedenaście. Fajna wyciągana słomka. Teraz ja się przekręcę, żebyście tutaj mogli chwilę na mnie popatrzeć, bo zaraz się będę z wami już żegnać, bo jedziemy do domu. Ale z tego... Radek, możesz już jechać. Spokojnie. Się nie irytuj.
Jestem spokojny jak nigdy dotąd.
No, chciałam wam tak, Boże, naprawdę japa mi się świeci. Chciałam wam pokazać dwie rzeczy z Lidla, które ja uwielbiam i dlatego ubolewam, że tego Lidla u mnie, u mnie nie ma. I pierwszą rzeczą to jest, herbaty wam nie pokażę, bo tak naprawdę nie mam pewności, czy to jest ta dobra herbata. Nie, nie chciałabym tutaj nikogo wprowadzać w jakikolwiek błąd, więc pierwsze to są takie Dizzy, syrop o smaku brzoskwiniowym. Wiecie, że my pijemy muszynę błękitną z Radziem. Odzwyczailiśmy się kompletnie od picia Hopcoli, Coca-Coli, Pepsi i wszystkich tych takich słodzonych napoi. Czasami nam się zdarza.
Ja już nie pamiętam, jak Pepsi czy cola smakuje.
Ja też nie powiem Ci szczerze. Jeszcze jak ostatnio piekłam zebrę, to wypiłam trochę doktora Peppera, ale on jest migdałowy. Dobra, więc yy, ubolewam, że nie ma tego soku brzoskwiniowego u nas, bo jest naprawdę bardzo fajny do tej wody. U nas są tylko y, pomarańczowe i cytrynowe, które my też sobie kupujemy najczęściej w Biedronce. I teraz przejdę do... Y, Mój mąż wykonał teraz manewr
Wyjechania z parkingu.
wyjechania z, z parkingu z Lidla. I to jest rzecz, która dla mnie jest w Lidlu najlepsza. I to jest takie świeże niby pesto. Ja Wam powiem szczerze, że to pesto... Ym, ostatnio kupiłam pesto u Janusza w moim najbardziej ulubionym sklepie spożywczym w Sochaczewie i dostałam takiej zgagi, że musiałam ratować się Reni i jeszcze tam jakimiś innymi tabletkami. My kupiłyśmy jakiś czas temu to pesto i nie wiem, czy Renacie się skończyła data, czy o nim zapomniała, ja nie wiem. Ona tego pesto nie zjadła. Ja kupiłam też mojej siostrze jedno, żeby skosztowała i tak jak kiedyś jadłyśmy najczęściej pesto po prostu do kluchów, tak w tym momencie robimy sobie takie eleganckie kanapeczki, gdzie dajemy, bo też sobie mozzarellkę kupiłam, właśnie mozzarellkę w plastereczki, słuchajcie, troszkę pesto i na to nać pietruszki, także to jest po prostu niebo w gębie. Ja natkę pietruszki będę miała świeżą, ponieważ poprosiłam swoją siostrę cioteczną, która u siebie w ogródeczku ma pietruszkę, żeby nasadziła mi w doniczkę, żebym właśnie mogła sobie taką świeżą e, uskubać, zsiekać i wrzucić właśnie na takie pesto. Mam nadzieję, że znajdę równie dobre pesto gdzieś w Sochaczewie, no bo ja y, lubię takie rzeczy, a no nie jestem tak często w, w Lidlu właśnie. Dobrze, moi kochani, więc to chyba wszystko. Nie chcę też Was y, za bardzo, nie wiem, absorbować swoją osobą, tym bardziej, że mojego męża zaczyna boleć głowa, a kiedy ja tak klekoczę, to obawiam się, że jego migrena może być jeszcze większa. Czy się mylę, Radosław? Kiwa, że nie. Więc ym, przymykam jadaczkę, y, pozwalam mojemu mężowi trochę ym, odpocząć. I co? I mam nadzieję, że filmik Wam się w sumie podobał. Jeszcze raz przepraszam, że był tylko taki z samochodu, ale mówię, mam trochę opory przed kręceniem gdzieś na zewnątrz, żeby ktoś się nie... na mnie po prostu nie złościł, bo ja tego bym nie chciała, żeby gdzieś ktoś krzywo na to patrzył. Także moi kochani, kciukujcie, subskrybujcie, no bo wiecie, że będzie nam bardzo miło. Postaram się naprawdę następnym razem, żeby to moje nagrywanie tym aparatem wyglądało dużo, dużo lepiej, ale i tak jest super, bo aparat jest leciutki. Także pozdrawiamy Was gorąco, tak?
Tak.
No, pa!
Cześć.
Pomachaj, Radziu, łapką.
Pomacham.
No.